Hej, chciałem wam pokazać taki e, silikon spray kupiony w Bricomarche. On coś około dwudziestu pięciu złotych kosztuje. E, chroni uszczelki gumowe przed mm, przywieraniem i przymarzaniem. No ma też e, właściwości antykorozyjne. Smaruje zamki, łańcuchy i zawiasy. No czyli można powiedzieć, że jest to takie mm, coś powiedzmy uniwersalnego, czym e, posmarujecie i uszczelkę, i na przykład zamki. Coś na wzór e, W D czterdzieści, tylko to się ma obchodzić łagodniej z gumą na, na, mm, no z uszczelkami, tak? E, no to co, pokażę może jak to działa. No dobra, słuchajcie, pokażę może jak to działa. E, jak to psika. Ma taką końcóweczkę. Ogólnie zapach i konsystencja tego jest strasznie podobna do plaka. Nie wiem, czy to już mówiłem. Eee, Nakładamy to bezpośrednio na uszczelkę. Mm. Psika to bardzo mocno, mogłoby to trochę słabiej psikać, bo no roz, rozrzut tego jest duży. I zostawię tu takie kropeczki tłuste na tapicerce, co mi się nie do końca podoba, no ale wystarczy wziąć jakąś szmatkę i to schodzi. Plasticzki, które no nie chcieliśmy, żeby były posmarowane, można po prostu przetrzeć, też łatwo schodzi. Co do przecierania samej uszczelki po użyciu tego preparatu, to producent no pisze, żeby tego nie wycierać. Mm, Także samych uszczelek nie wycieramy. Oczywiście używam to tylko tak i wyłącznie dla bajeru, bo mm, to też się nadaje do smarowania zamków. Jakbyście chcieli zamek, na przykład ogranicznik sobie posmarować, też można psiknąć. Także to jest takie e, no taki spray wielofunkcyjny, tak? Wielofunkcyjny, także polecam to dla ludzi, którzy no tak jak ja kochają coś posmarować w samochodzie, coś przeczyścić, także no tak to działa.